Zapraszam na przygotowaną w słupskim studiu audycję Kościoła Prawosławnego, przy mikrofonie ks. Mariusz Synak. Trzy najbliższe spotkania na czele z dzisiejszym postanowiłem poświęcić niezmiernie ciekawej postaci o barwnym, dramatycznym życiorysie i złożonej osobowości. Jednemu z prawie współczesnych nam hierarchów Kościoła Prawosławnego. Pozwólcie mi przypomnieć sylwetkę profesora medycyny, chirurga, wykładowcy akademickiego Walentego Wojno-Jasienieckiego, zarazem świętego Łukasza, arcybiskupa Krymu, którego 48. rocznica śmierci minęła kilka dni temu, 10 czerwca. Prezentowany materiał to ogromny skrót krytycznej biografii świętego, opartej na kilku zeszytach wspomnień hierarchy i dostępnych już dziś dokumentach, w tym teczki CK, a później NKWD. Ale opowieść urywa się na roku 46, a więc na 15 lat przed śmiercią świętego Łukasza i ten ostatni okres jego życia pozostawiam kolejnemu badaczowi. Aby święty Łukasz był obecny nie tylko w tekście audycji, ale również w modlitwach, które będą nam towarzyszyć, wybrałem fragmenty akatystu, czyli krótkiego nabożeństwa ku czci świętego, wykonywane przez moskiewski chór kameralny monasteru Zaikonospasskiego Błogozwonnica. Walenty, późniejszy święty Łukasz, przyszedł na świat w Kerczu na Wybrzeżu Krymskim w roku 1877 jako potomek starego, o silnych polskich korzeniach szlacheckiego rodu Wojno-Jasienieckich. Niestety dawna XVI-wieczna sławna przeszłość rodziny, kiedy to jej członkowie służyli przy dworach polskich i litewskich, odeszła do historii. Dziadek Walentego, Stanisław, mieszkał w biednej chacie na Białorusi, choć był właścicielem młyna. Jego syn Feliks, po zdobyciu tytułu prowizora, odpowiadającemu naszemu magistrowi farmacji, próbował utrzymać żonę i pięcioro dzieci, między innymi Walentego, z dochodów, które przynosiła jego apteka, ale niestety słaba koniunktura wymusiła na nim przejście do służby państwowej. Posłuchajmy wspomnień hierarchy.
Mój ojciec był katolikiem, człowiekiem bardzo pobożnym. Zawsze chodził do kościoła, długo modlił się też w domu. Był człowiekiem o zadziwiająco czystej duszy, nigdy w nikim nie dostrzegał niczego złego. Wszystkim dowierzał, choć z powodu swego stanowiska był otoczony nieuczciwymi ludźmi. Mama gorliwie modliła się w domu, ale do cerkwi chyba nigdy nie chodziła. Powodem ku temu było jej oburzenie związane z chciwością i kłótliwością duchownych, czego świadkiem niegdyś się stała. Wychowania religijnego w rodzinie nie otrzymałem i jeśli można mówić o dziedzicznej religijności, to prawdopodobnie odziedziczyłem ją przede wszystkim po bardzo pobożnym ojcu. W końcu lat 80. XIX wieku rodzina Wojno-Jasienieckich przeniosła się do Kijowa, zamieszkując w samym centrum, na Kreszczatiku. Tu młody Walenty ukończył gimnazjum i jednocześnie kijowską szkołę plastyczną. O ile na niwie artystycznej dał się poznać jako utalentowany plastyk, zdobywając wyróżnienia na okazjonalnych wystawach i wernisażach, to gimnazjum. Podczas końcowych egzaminów maturalnych wiosną 1896 roku odpowiedzi Jasienieckiego z algebry i geometrii znalazły się wśród najsłabszych, w związku z czym nie wróżono młodemu Walentemu świetlanej przyszłości. Talenty plastyczne, zwłaszcza malarskie, przywiodły go do Petersburga, gdzie zdał egzaminy do Akademii Sztuk. Ale nie dane mu było zostać artystą. Jak sam wspominał, podczas egzaminów wstępnych ogarnęły mnie poważne wątpliwości, czy aby na pewno droga, którą wybieram, jest słuszna. Niedługie wahania zakończyły się wnioskiem, że nie mam prawa zajmować się tym, co mi sprawia przyjemność, lecz powinienem zająć się tym, co przyniesie pożytek ludziom cierpiącym. Podczas egzaminów wysłał do matki telegram, zawiadamiając ją o pragnieniu nauki na Wydziale Medycznym Uniwersytetu w Kijowie. Niestety nie było wolnych miejsc. W związku z tym rok spędził na tamtejszym Wydziale Prawa. Potem na krótko ponownie dała sobie znać fascynacja sztuką. Wyjeżdża do Monachium, do prywatnej szkoły plastycznej, ale tęsknota za Kijowem już po 3 tygodniach sprowadziła go z powrotem do domu. Tu przez rok zajmował się rysunkiem i malarstwem, obserwując i szkicując mieszkańców miasta, sprzedawców na bazarach, ludzi w tramwajach, pielgrzymów przybywających niekiedy tysiące kilometrów, by pomodlić się w Pieczerskiej Ławrze. W roku 1898 21-letni wówczas Walenty po raz kolejny stanął na rozdrożu. Po głowie snuły mi się myśli o tym, by zostać felczerem albo wiejskim nauczycielem i w tym nastroju udałem się pewnego razu do dyrektora szkół ludowych z prośbą o przyjęcie mnie do jednej ze szkół. Ten okazał się mądrym i przenikliwym człowiekiem. Docenił moje dążenia, lecz bardzo energicznie odwodził mnie od tego, co sobie obmyśliłem i zachęcał do wstąpienia na wydział medyczny. Życzliwa rada dyrektora, jak wspominał pełen zapału Walenty, pokrywała się z zamiarem, ale w poprzek drogi legł mój prawie że wstręt do nauk naturalnych. I mimo wszystko przełamałem go i wstąpiłem na Wydział Medyczny Uniwersytetu Kijowskiego. Jesienią 1903 roku ukończył z wyróżnieniem Wydział Medyczny Kijowskiego Uniwersytetu Świętego Włodzimierza, mając już wybrany cel Pochłaniała go anatomia i chirurgia, a swoje talenty plastyczne wykorzystywał podczas preparacji ciał, przy sporządzaniu rysunków sekcyjnych czy szkicowaniu kolejnych etapów operacji. Jak pisał po 60 latach, zaszła ciekawa ewolucja mych zdolności. Umiejętność bardzo skrupulatnego rysowania i moja miłość ku formie zmieniły się w miłość do anatomii i subtelną pracę artystyczną przy preparacji i operacjach na ciałach. Z nieudanego artysty zostałem artystą w dziedzinie anatomii i chirurgii. Do pracy przystąpił na tyłach frontu wojny rosyjsko-japońskiej w roku 1904 jako chirurg wojskowy. Zawarł wówczas związek małżeński z córką administratora ziemskiego z Ukrainy, Anną Łańską, z którego urodziło się czworo dzieci. Owocem pracy chirurga stała się rozprawa doktorska Znieczulenie przewodowe. Recenzując tę pracę, jeden z profesorów stwierdził: gdy czytałem pańską książkę, odniosłem wrażenie, że słyszę śpiew ptaka, który nie może nie śpiewać. Za tę monografię Walenty Wojno-Jasieniecki otrzymał od Uniwersytetu Warszawskiego wysoką nagrodę w wysokości 900 rubli w złocie, przyznawaną za, cytuję, najlepsze dzieła wytyczające nowe szlaki w medycynie. Niestety, ponieważ książka z braku środków została wydana w niewielkiej ilości egzemplarzy, zaledwie 750, a i te szybko zostały sprzedane, autor nie miał możliwości dostarczenia wymaganej ilości książek do Warszawy. Przyznanego mu więc złota nie otrzymał, płacąc cenę i biedy, i popularności zarazem. Ogromny sukces tej pracy i bogate doświadczenie chirurga zaowocowały postanowieniem napisania kolejnej monografii zarysu chirurgii septycznej. Ta praca zaważyła na jego dalszym życiu. Sięgnijmy do pamiętnika świętego arcybiskupa Łukasza, wówczas jeszcze Walentego, który pisał: Sporządziłem plan tej książki. Napisałem do niej wstęp. I wtedy, ku mojemu zdziwieniu, przyszła mi do głowy niesłychanie dziwna myśl, gdy książka będzie już napisana, będzie na niej figurować imię biskupa.
Возвестителю пути спасительного, исповедниче и архипастырю Крымския земли, истинный хранителю отеческих преданий, столпе непоколебимый православия наставниче, врачу богомудрый святителю Луко, Христа Спаса непрестанно моли. Веру непоколебиму православным даровати и спасение И велию милость.
Rok 1919 przyniósł wiele zmian. Walenty objął posadę naczelnego lekarza dużego szpitala w Taszkencie, ale wkrótce umarła żona Anna, zostawiając go samego z czwórką dzieci. 42-letni wówczas lekarz sam również cudem uniknął śmierci, o mały włos nie stając się jedną z wielu ofiar tłumienia rebelii jednego z miejskich pułków. Podczas ceremonii pogrzebowych żony, modląc się w nocy nad trumną, Walenty, jak to jest w zwyczaju w kościele prawosławnym, czytał psałterz. Dwie noce czytałem nad trumną psałterz, stojąc u nóg zmarłej, w zupełnej samotności. Drugą nocą, około 3:00 nad ranem, czytałem psalm 112, którego początek śpiewany jest podczas przywitania biskupa w świątyni, od wschodu słońca aż po zachód jego. Ostatnie słowa psalmu poraziły i wstrząsnęły mną, gdyż z zupełną pewnością przyjąłem je jak słowa samego Boga skierowane do mnie. Niepłodnej każe mieszkać w domu jako pełnej radości matce synów. Bogu samemu było wiadome, jaka mnie czeka ciężka, ciernista droga i zaraz po śmierci matki mych dzieci on sam zatroszczył się o nie i ulżył mojej ciężkiej sytuacji. Nie wiem czemu bez cienia wątpliwości przyjąłem słowa psalmu jako wskazanie Boże na moją operacyjną pielęgniarkę, o której wiedziałem tylko tyle, że niedawno pochowała męża i była bezdzietna. Z trudem doczekałem do 7 rano, po czym zastukałem do jej drzwi. Z głęboką trwogą wysłuchała tego, co się wydarzyło w nocy nad trumną żony. Z radością się zgodziła. Powiedziała, że z wielkim bólem patrzyła z daleka, jak żona cierpiała i bardzo chciała nam pomóc, ale sama nie ośmielała się zaproponować pomocy. Zamieszkała z nami. Długo żyła w naszej rodzinie, ale była tylko drugą mamą dla dzieci, a Bogu wiadome jest, że moje relacje z nią były zupełnie czyste. Był rok 1919. Wydarzenia nabierają tempa. Potem, gdy wspomniana pielęgniarka przejęła na siebie obowiązki matki, dr Walenty zaczął brać aktywny udział w życiu religijnym miasta. Występował publicznie, prowadząc wykłady poświęcone Biblii, zabierając głos w sprawach ważnych dla diecezji, prowadził otwarte dyskusje z wrogami religii. Po jednym z takich wystąpień miejscowy biskup odwiódł go na bok i rzekł: doktorze, pan powinien zostać kapłanem. Choć jak sam wspomina, nigdy nawet i cienia myśli o kapłaństwie nie miałem. Nie zastanawiając się ani minuty odrzekłem: dobrze, ekscelencjo, zostanę kapłanem, jeśli jest na to Boża wola. Podczas najbliższej niedzielnej liturgii w pożyczonej sutannie, w tym pośpiechu nie zdążyli mu jej uszyć, został w styczniu 1921 roku wyświęcony na diakona, a tydzień później w święto Spotkania Pańskiego przyjął święcenia kapłańskie. Pozostając naczelnym chirurgiem szpitala, wykładowcą na Wydziale Medycznym Uniwersytetu w Taszkencie, jednocześnie pełnił obowiązki kapłańskie, głosząc kazania podczas niedzielnych nabożeństw. Trzeba zaznaczyć, że wykłady prowadził w sutannie z krzyżem kapłańskim na piersiach. Jednocześnie kontynuował pracę naukową, leczył i wspierał potrzebujących, operował, dokonywał sekcji zwłok uciekinierów z głodującego Powołża. Ciała przygotowane do sekcji musiał w nocy własnoręcznie myć, oczyszczać od wszy i nieczystości. Okupił to ciężką formą tyfusu, ale też rezultat tej pracy, klasyczne dzieło Zarysy chirurgii septycznej z lat wojny wydane nakładem 60 tysięcy egzemplarzy, uratowało tysiące istnień, a jej autorowi przyniosło wraz z inną jego monografią o chirurgii stawów w roku 1946 Państwową nagrodę imienia Stalina pierwszego, najwyższego stopnia. Powszechne uznanie i podziw. Jednak cena, jaką za to płacił, była ogromna. Sam wspominał. W roku 1921, w tym ciężkim dla mnie okresie, gdy przyszło mi godzić kapłaństwo i głoszenie słowa w soborze z kierowaniem katedrą anatomii topograficznej i chirurgii operacyjnej oraz prowadzeniem wykładów, powinienem był śpiesznie zgłębiać teologię. I również w tej kwestii pomagał mi Pan Bóg poprzez jednego ze słuchaczy moich pogadanek, wierzącego księgarza, który przynosił mi tak wiele ksiąg teologicznych, że szybko pojawiła się u mnie solidna biblioteka. Występował również w charakterze biegłego, m.in. podczas pokazowego procesu wrogów ludu, oskarżanych o spisek na życie rannych czerwonoarmistów. Oto relacja naocznego świadka rozprawy. Naczelnik CK Peters był człowiekiem okrutnym i nieprzejednanym. Wszystkie niezbędne do spektaklu atrybuty były jak na dłoni. Bohaterowie, czerwonogwardziści, którzy ucierpieli w walce za władzę Sowietów oraz tajny białogwardzista profesor Sitkowski, który nie chciał ich leczyć. I jako wynik jawnego sabotażu i spisku, robaki, wijące się i pełzające w ranach żołnierzy. Popie i profesorze Jasieniecki Wojno, zwrócił się do Walentyna Feliksowicza Peters. Czy uważacie, że profesor Sitkowski jest winien łajdactwom, jakie wyszły na jaw w jego klinice? Pytanie dotyczyło pierwszej części oskarżenia. Kierownikowi kliniki zarzucano rozluźnienie dyscypliny wśród chorych i personelu. Leżący w salach ranni, tęgo sobie popijając, wszczynali burdy i przywodzili do sal prostytutki. A lekarze i pielęgniarki mieli ponoć tolerować taki stan rzeczy. W istocie rekonwalescenci korzystali z ogromną nawiązką spraw pacjenta, zastraszając bezradny personel władzą ludową i oskarżeniem o sabotaż. Obywatelu oskarżycielu społeczny, padła odpowiedź eksperta Wojno-Jasienieckiego. Proszę więc w tej sprawie aresztować również mnie, ponieważ w mojej klinice panuje taki sam bałagan. Nie spieszcie się, przyjdzie czas, was też aresztujemy, wykrzyknął Peters. W odpowiedzi na groźbę Wojno-Jasieniecki wstał, przeżegnał się i obwodząc szerokim gestem obecnych sędziów wyraził nadzieję, że wielu z tu zasiadających również z czasem znajdzie się za kratkami. Brawa inteligentnej części sali były nagrodą za jego odwagę. Peters więc postawił kolejny zarzut, oskarżając o świadome, nieudolne leczenie, wskazując na robaki kotłujące się w ranach bohaterów. Duchowny odpowiedział zebranym, że nie chodzi tu o robaki, lecz o larwy much, które pozytywnie wpływają na gojenie dzięki oczyszczeniu rany z martwych tkanek, którymi się żywią. Rozgniewany Peters nie dawał za wygraną. Powiedzcie, popie i profesorze, jak to tak? W nocy się modlicie, a w dzień rżniecie ludzi. Odpowiedź była do bólu celna. Ja kroję ludzi po to, by ich ratować. Lecz w imię czego rżniecie ich wy, obywatelu oskarżycielu społeczny? Sala wybuchła chichotem i brawami. Rozjuszony Peters ponowił atak. Jak to tak? Wierzycie w Boga, popie i profesorze Jasieniecki Wojno? Doprawdy widzieliście go, swego Boga? Boga rzeczywiście nie widziałem, obywatelu oskarżycielu społeczny. Ale wykonałem sporo operacji na mózgu i otwierając czaszkę, nigdy nie widziałem tam również rozumu. I sumienia tam też nie znajdowałem. Dzwonek przewodniczącego Petersa dzwonił na próżno. Sala tonęła w śmiechu. I na tym, moi drodzy, kończymy pierwszą z trzech części cyklu poświęconemu nietuzinkowej postaci. Osobie chirurga, profesora medycyny, kapłana, a później mnicha Łukasza, biskupa i arcybiskupa Kościoła Prawosławnego. Zapraszając na kolejne audycje, żegnam się z wami. Do usłyszenia. Ksiądz Mariusz Synak, Kościół Prawosławny, Słupsk.